Każdego roku Kanada pozwala około dwustu pięćdziesięciu tysiącom imigrantów na legalne wejście do kraju, co stanowi prawie jeden procent całkowitej populacji. Niektórzy decydenci sądzą jednak, że kraj powinien mieć wyższe ambicje. Twierdzą, że jeśli Kanada ma pozostać istotna na międzynarodowej arenie i przygotować się na nadchodzące trudności gospodarcze, państwo musi podwoić roczną liczbę imigrantów z celem zwiększenia populacji kraju do stu milionów do końca wieku. Cały plan opiera się na tradycyjnym przekonaniu, że im więcej osób pracuje na stałym poziomie produktywności, tym wyższe jest wyjście produkt krajowy brutto. Chociaż technicznie jest to prawda, krytyczne spojrzenie na inicjatywę pokazuje, że propozycje na papierze niekoniecznie dobrze przekładają się na praktykę. Jestem Shirvan, wasz gospodarz, i witam w Caspian Report. Według rocznika Kanady z tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku roku, poprzednik rocznego rocznika produkowanego przez Statystyka Kanada. Na podstawie spisu ludności z tysiąc osiemset sześćdziesiątego pierwszego roku autorzy założyli, że tempo wzrostu populacji Kanady będzie tak szybkie w ciągu następnych pięćdziesięciu lat, jak w poprzedniej dekadzie. Ponadto w tamtym czasie Ameryka była głównym wrogiem Kanady, a możliwość konfliktu zbrojnego między nimi była motywującą siłą dla rocznika z tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego roku. Biorąc pod uwagę wzrost demograficzny, urzędnicy w Ottawie starali się oszacować, ile żołnierzy mogliby zmobilizować w razie konfliktu z Waszyngtonem. Tak więc demograficzny napęd był motywowany interesami geopolitycznymi. Jednak oczywiście kolejna runda walki nigdy nie nastąpiła, a szybki wzrost populacji Kanady spowolnił, gdy spadły wskaźniki urodzeń i imigracji, co doprowadziło do nieosiągnięcia prognoz. Co ciekawe, koncepcja Kanady z sto milionami obywateli pozostała żywa. Przejdźmy do października dwa tysiące szesnastego roku. Rok po tym, jak Partia Liberalna została wybrana na większość, rząd ożywia inicjatywę sto milionów. Rada Doradcza do Spraw Gospodarczych premiera Justina Trudeau podkreśla, że wskaźnik urodzeń w kraju pozostaje poniżej wskaźnika zastępowalności płodności wynoszącego dwa punkty jeden, który jest wskaźnikiem, przy którym populacja zastępuje się z pokolenia na pokolenie. Co równie ważne, Rada Doradcza ujawniła, że populacja Kanady również zbyt szybko się starzeje i że kraj jest dekadę od demograficznego punktu krytycznego.
Obecnie w Kanadzie na każdego emeryta przypada czterech podatników, ale do roku dwa tysiące czterdziestego ta liczba spadnie do dwóch, ponieważ średnia długość życia osiągnie osiemdziesiąt trzy lata. Nie będzie wystarczającej liczby podatników, aby przyczynić się do wszystkich programów społecznych, które ludzie zaczęli cieszyć się i oczekiwać. Takie jak publiczna edukacja, opieka zdrowotna i wsparcie dla młodych rodzin i starszych obywateli. Kanadyjska siła robocza będzie zbyt mała, aby pokryć koszty. Teraz wszystkie te argumenty są ważne, ale aby naprawić kryzys demograficzny, Rada Doradcza Trudeau proponuje podwojenie rocznej liczby imigrantów do czterystu pięćdziesięciu tysięcy rocznie do roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. To jest warunek wstępny, aby potroić obecną populację Kanady do końca wieku. Dla jasności inicjatywa nie nawołuje do otwartej granicy dla imigracji, ale do systemu imigracyjnego, który dopasowuje wykształconych i wykwalifikowanych pracowników do branż i miejsc, gdzie są najbardziej potrzebni. Uchodźcy nie są częścią tego planu. Tak czy inaczej, inicjatywa nie zdołała zebrać wystarczającego poparcia w stolicy i stopniowo zniknęła z politycznej agendy. Aż do federalnych wyborów w dwa tysiące dziewiętnastym roku, roku, kiedy decydenci z Rady Doradczej połączyli siły z firmą konsultingową McKinsey i Company i założyli non-profitowy think tank o nazwie Inicjatywa Stulecia. Ich celem jest jak poprzednio sto milionów Kanadyjczyków do dwa tysiące sto roku. Chociaż trendom gospodarczym przypisuje się rolę siły napędowej inicjatywy demograficznej, istnieją również autentyczne motywy geopolityczne dla większej populacji Kanady. Chociaż technicznie rzecz biorąc, Kanada jest drugim co do wielkości krajem na świecie, około trzydzieści pięć milionów z trzydziestu siedmiu milionów Kanadyjczyków mieszka przy południowej granicy w odległości kilku godzin jazdy od granicy ze Stanami Zjednoczonymi. Mieszkają tam nie dlatego, że jest ciepło, ale dlatego, że w dziewiętnastym wieku Kanadyjczycy uważali swoich amerykańskich sąsiadów za swojego wroga. Stąd rząd kanadyjski zachęcał ludzi do osiedlania się przy południowej granicy dla celów obronnych poprzez forty, kolej i T P P. Z czasem południowe osiedla nabrały własnego kulturowego, ekonomicznego i politycznego życia, a ich wzrost następował w naturalnym tempie. W innych miejscach w Kanadzie około dwóch milionów ludzi mieszka na obszarze subarktycznym, który jest na północ od większych miast i miasteczek, ale nadal poniżej koła podbiegunowego. Dalej na północy są terytoria Yukonu, Nunavut i terytoriów północno-zachodnich, które są mniej więcej wielkości Unii Europejskiej i znajdują się w kręgu arktycznym. Mimo że te trzy terytoria przylegają do Oceanu Arktycznego i granicy rosyjskiej, to dla wszystkich celów jest to obszar zamieszkany tylko przez sto dwadzieścia dwa tysiące osób.
Z otwierającymi się przejściami arktycznymi i topniejącym lodem, arktyczna Kanada jest zdecydowanie zbyt mało zaludniona, aby utrzymać swoje roszczenia terytorialne wobec coraz bardziej asertywnej konkurencji globalnej. Co gorsza, zdecydowana większość z tych stu dwudziestu dwóch tysięcy Kanadyjczyków jest skoncentrowana i związana z rynkami południowymi, co oznacza, że kanadyjskie roszczenia i interesy arktyczne będą zarządzane przez niewielką społeczność. W żadnym wypadku to nie jest realizowalna strategia. Dla porównania, odpowiednik po rosyjskiej stronie to dwa miliony osób. To liczba Rosjan, którzy mieszkają w pobliżu Oceanu Arktycznego i aktywnie myślą i przygotowują się na Arktykę bez lodu. Zatem gdy lód topnieje, warunki nowych relacji Kanady z Rosją będą ustalane przez dwa miliony Rosjan kontra sto dwadzieścia dwa tysiące Kanadyjczyków. To nawet nie uwzględnia innych uczestników, takich jak Stany Zjednoczone i Chiny. Więc Kanada ma problem, a to mówiąc delikatnie. Patrząc na kilka najbliższych dekad, Kanada będzie ściskana przez wielkie mocarstwa rywalizujące na Arktyce. Rosja, Chiny i Stany Zjednoczone będą dążyły do zdobycia wpływów na biegunie północnym. Kanada nie jest w tej samej lidze co konkurencja, ponieważ brakuje jej demograficznego zaplecza. Jeśli Kanada nie znajdzie sposobu na rozszerzenie swojego geopolitycznego wpływu, jej interesy na Arktyce prawdopodobnie zostaną zepchnięte na bok przez większe mocarstwa. Tylko w tym kontekście sto milionów Kanadyjczyków miałoby sens, ale kluczowe jest ostrożne rozłożenie populacji, tak jak to było z południową granicą. Problemem z rozłożeniem ludności w arktycznej Kanadzie jest jednak to, że odpowiednie terytoria nie nadają się do zamieszkania na dużą skalę. Teren jest głównie jałowy, z wieczną zmarzliną pokrywającą ziemię. Dla tych, którzy nie wiedzą, wieczna zmarzlina oznacza, że ziemia jest zamarznięta przez cały rok, co sprawia, że jest twarda jak solidna skała. To oznacza, że nie można kopać pod uprawy, więc jedzenie musi być importowane z innych miejsc. Nie można nawet budować domów. Na wiecznej zmarzlinie teren, domy i instalacje wodno-kanalizacyjne muszą być budowane na palach nad ziemią. Ewidentnie koszty logistyki i infrastruktury są znacznie wyższe. Obecni mieszkańcy arktycznej Kanady mogą tam mieszkać tylko dzięki dotacjom rządowym, które w niektórych obszarach mogą wynosić nawet tysiąc na gospodarstwo domowe. Więc większość wzrostu populacji nastąpi nie na północy, gdzie jest to potrzebne, ale na zatłoczonym południu, gdzie miejskie centra takie jak Vancouver, Toronto i Montreal borykają się z bańką na rynku nieruchomości. Dodatkowym utrudnieniem dla celu Kanady, jakim jest sto milionów ludzi, jest prowincja Quebec. W żaden możliwy sposób Kanada nie może zwiększyć swojej populacji bez szacunku dla niemal konstytucyjnej umowy z Quebec, która utrzymuje proporcje demograficzne w kraju na stałym poziomie w czasie.
Nie wspominając o fakcie, że Quebec ma prawo weta w kwestii tego demograficznego ciężaru. Zatem, jeśli Kanada osiągnie populację stu milionów, liczba ludności w Quebec będzie musiała również wzrosnąć, aby utrzymać proporcję populacji na poziomie dwudziestu procent. Ale umowa z Quebec ma również komponent językowy, który wymaga od Ottawy szanowania pozycji języka francuskiego. Wprowadzenie milionów anglojęzycznych mieszkańców do Quebecu jest sprzeczne z umową i tylko pobudziłoby ruch separatystyczny. Jedynym sposobem na osiągnięcie stu milionów ludzi jest otwarcie przez Kanadę swoich granic dla imigrantów z krajów francuskojęzycznych, oprócz krajów anglojęzycznych, aby nie naruszyć niemal konstytucyjnej umowy z Quebec. To prowadzi do ostatniej krytyki, która dotyczy wpływu kulturowego. Ponieważ większość imigrantów do Quebecu musiałaby pochodzić z dawnych kolonii francuskich w Afryce, status quo społeczno-polityczne Kanady zostałoby zakłócone na całej linii. W żadnym kraju czy społeczeństwie dominująca kultura nie pozwoli na swoje podważenie bez rewolucji. To nie jest przekonanie moralne, ale stwierdzenie, które dotyczy każdego narodu. Dynamika większość-minoria, bez względu na to, jakby ją opisać, to drażliwy temat, który może zaszkodzić długoterminowej polityce. Do tej pory Kanada miała stosunkowo szerokie publiczne poparcie dla imigracji, ale to może się łatwo zmienić. Dlatego politycy muszą zachować ostrożność w swoich kwotach imigracyjnych, aby nie przekształcić polityki w kwestię dzielącą partię. Warto zauważyć, że wielkość demograficzna ma ogromne znaczenie w geopolityce, a w nadchodzących dekadach będzie miała jeszcze większe. Kanada może albo zrezygnować ze swoich interesów na Arktyce, najprawdopodobniej na rzecz Stanów Zjednoczonych, albo starać się stopniowo zwiększać i rozdysponować swoją populację, biorąc pod uwagę takie czynniki jak Quebec i dynamikę większości i mniejszości. Każda z opcji budzi kontrowersje. Byłem waszym gospodarzem, Shirvan z Caspian Report. Dziękujemy naszym patronom na Patreonie za wspieranie tworzenia tych treści. Aby wziąć udział w zbiórce funduszy, sprawdź poniższe linki. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia.